Siema. Boże. Ogólnie domyślam się, że tutaj mało kto się pojawi, bo wszyscy pewnie są albo zajęci, albo w miejscu, do którego codziennie ludzie chodzą w pewnym wieku. To po prostu. O, tą typiarę kojarzę w ogóle skądś. Nie wiem skąd, ale ją kojarzę. Mogę sobie włączyć... O Jezu, mogę sobie czat włączyć. Chwila. Dobra. Mam coś. Okej, dobra. Akurat stwierdziłem, że zrobię. O Jezu, jakiś YouTube Premium. Nie, nie, nie. Nie, nie, bo oszukaliście mnie dzisiaj, to nieważne. Sobie tutaj wezmę mikrofon, żeby on był. Że tak powiem. Jakaś koleżanka mnie zaprosiła. A ja nie wiem, kto to. Ja nie wiem, kto to jest. Ej, właśnie. A ciekawe, co było, jakbym na przykład jedynkę nagrywał. Na przykład MSP1. Może zrobimy taki eksperymentalny live z jedynki znowu, tylko że ta jedynka nie działa, no po prostu, no i ciężko będzie, no ale mogę spróbować. Co to jest? Okej, fajnie. Kieta. Okej. No dobrze. Brakuje mi takiej aktywności, takich zasięgów jak dawniej. Ja chcę takie zasięgi. Chcę znowu, żeby było dużo ludzi na moim live, na przykład 10. Jakby było 10, to by się coś działo, byłoby fajnie, a tak to nudy. Czat buduje aurę. Proszę. Błagam. Niech będzie znowu tyle. Prosimy. Prosimy. Forest. Please, bo zaraz losowanie zawsze robię znowu. Losowanie na pozdra. Dobra, stop. Tak jak kiedyś. Myślę, że kuszę tym lookiem, że przyciągam uwagę, to o to mi chodzi, tak ma być właśnie. Look ma przyciągać wzrok. To jest jego główne zadanie, żeby przyciągnął mi widzów. Więc to będziemy robić. I to mamy celu. I tak będzie właśnie.
Nie wiem, w jaki sposób ja mam zdobyć widownię, ale można spróbować lookiem, ponieważ jest mało osób, 0 na przykład teraz, w sensie pokazuje mi niby 2, ale ja nie wiem, czy to jest prawda. Ja na razie nie widzę żadnej wiadomości na czacie, dopóki nie zauważę wiadomości, to myślę, że nie ma nikogo. Dobra, stop. No chyba, że ktoś jest i ogląda ukrycie. No dobra, no ale... No nie, no nie, dobra. Co to jest? Okej. Okej, <laughs> fajne, fajne, fajne. Ten look przyciąga uwagę, o to mi chodziło, właśnie tak ma być, tak jest, to dobrze. Boże. Przygotujcie się na album. Bo może się pojawi kiedyś. Boże. Ajajaj, przerwa. Tak.